Kreatywność i pomysł na biznes to w dzisiejszych czasach za mało. Aby zaistnieć na rynku i w przyszłości móc czerpać zyski z własnej działalności, potrzeba czegoś więcej. Naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorczych studentów naszej uczelni wychodzi Wrocławskie Centrum Transferu Technologii.
Wrocławskie Centrum Transferu Technologii działa już od czternastu lat. Istnieje po to, by wspierać młodych ludzi, którzy mają własne pomysły na biznes. Pośredniczy między światem nauki a gospodarką i pomaga wdrażać na rynek nowe technologie.
Jedną z tych ważnych działań w ramach transferu to jest tworzenie przez młodych ludzi, przez absolwentów, przez studentów własnych przedsiębiorstw w wyniku własnych pomysłów.
Dolnośląskie gryfy przyznawane od dwa tysiące czwartego roku dostają dobrze prosperujące przedsiębiorstwa i gminy. Do grona ich laureatów dołączyło w tym roku Wrocławskie Centrum Transferu Technologii, którego zasługi w promowaniu akademickiej innowacyjności i przedsiębiorczości znalazły uznanie w oczach kapituły nagrody.
Mamy bowiem specjalny program, według którego tych młodych ludzi, którzy przychodzą z pomysłem, przygotowujemy do założenia własnego przedsiębiorstwa.
Wśród inicjatyw Wrocławskiego Centrum Transferu Technologii zwracam uwagę choćby konkurs Pomysł na biznes. Biorąc w nim udział, możemy liczyć na bezpłatne szkolenia, w których dowiemy się, jak założyć własną firmę, czy jak radzić sobie z trudnościami związanymi z jej prowadzeniem.
Zapraszamy wszystkie osoby, które zamierzają rozpocząć działalność gospodarczą na terenie województwa dolnośląskiego, osoby, które nie są zarejestrowane jako bezrobotne, mające ciekawy pomysł na własny biznes. Do drugiego listopada można składać pomysły na formularzach zgłoszeniowych, które są do pobrania z naszej strony internetowej Eurofirma Biz.
Centrum znajduje się na ulicy Smoluchowskiego czterdzieści osiem. Jest otwarte dla studentów, pracowników naukowych oraz dla absolwentów nie tylko Politechniki Wrocławskiej. Oferują wiele form współpracy. Co roku z ich szkoleń korzysta łącznie kilka tysięcy osób. Organizują także seminaria i konferencje dla naukowców i przedsiębiorców.